Witamy w Energy Gaz Polska. Jesteśmy już po regulacji instalacji gazowej w Hondzie Accord. Auto z dwulitrowym silnikiem. Założyliśmy tutaj instalację BRC i sprawdzamy jeszcze tak ostatecznie, że wszystko jest ok. Z tego względu, że mamy chwilę czasu, chcieliśmy przedstawić ogólny koszta jakby instalacji gazowej do tego samochodu. Tak więc instalacja BRC to została założona. Koszt takiej instalacji to 2900 zł. Dodatkowo koszt tutaj nam dochodzi 150 zł emulatora wskazania paliwa. Potrzebujemy takiego emulatora, ponieważ auto nie wie, że jest na gazie i podczas jazdy to paliwo będzie nam oczywiście teoretycznie schodzić, fizycznie w zbiorniku te paliwo będzie. Po to montujemy emulator, żebyśmy mieli podgląd na to, jaki mamy stan paliwa mimo wszystko, mimo to, że jeździmy na gazie. Tak więc koszt 2900 zł, emulator 150, zwrot w tym samochodzie instalacji gazowej następuje po około 10-12 tysiącach, auto pali około 11-12 litrów benzyny i 11-13 gazu. No to jest oczywiście około, każdy inaczej jeździ, zawsze ten litr doliczamy jakby do wyniku na benzynie. Zbiornik w tym samochodzie 49-litrowy nam wchodzi, nie podnosząc praktycznie podłogi, czyli zasięgu mamy jakieś 400-450 km na jednym tankowaniu. A wlew mamy pod klapką i w tym wypadku cały, czyli nie ma potrzeby stosowania dokrętek. Po prostu otwieramy klapkę tak jak w przypadku benzyny i tankujemy gaz. Dziękujemy i zapraszamy do Energy Gaz Polska.